Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmiku chciałam odpowiedzieć na jedno pytanie, dosyć często zadawane pytanie, a mianowicie jak sobie radzić w chwilach, kiedy ma się ochotę na coś słodkiego, w chwilach, kiedy ma się ochotę na coś tłustego, ok? Większość z nas ma takie rzeczy, na przykład ja lody. W każdym razie mówię tutaj o, o, o rzeczach do jedzenia i, i rzeczach, które ogólnie nie są zalecane, ponieważ nie są zbyt zdrowe, ale są niesamowicie smaczne. Więc tak, w tym filmiku chciałam zasugerować Wam um, kilka, kilka rzeczy, które mogą okazać się pomocne dla osób, które się na przykład odchudzają, jednak chcecie uniknąć jedzenia rzeczy słodkich czy tłustych, ponieważ oczywiście chcecie dopiąć do tego celu i, i zgubić wagę. Dobrze, żeby nie przeciągać, skupmy się na przykład na ciastkach albo na cukierkach, ok? Więc chwila taka, kiedy się nie możemy oprzeć, widzimy ciastko, jest w momencie, kiedy to ciastko zobaczymy. Bardzo często na przykład nie mamy ochoty na ciastka czy cukierki, na nic słodkiego, do momentu, kiedy to ciastko zobaczycie, ok? Więc dla przykładu powiem na przykład yy, cały tydzień świetnie ćwiczymy, dobrze się odżywiamy, wszystko idzie super, w sobotę jest impreza. Idziemy na imprezę, ktoś stawia całe pudełko ciastek, obok jakiś tort, bo jest powiedzmy impreza urodzinowa, yy, albo nie wiem, jakiś koszyk cukierków, cokolwiek. I widzimy to, oczywiście ślinka kapie, bo mamy ochotę coś słodkiego, ponieważ przez cały ten tydzień odżywialiśmy się bardzo zdrowo, okej? No i jest, tutaj znajduje się coś słodkiego, na co mamy niesamowitą ochotę, szczególnie jak jest tego, tych cukierków czy ciastek jest bardzo dużo. Co robimy w tym momencie? Odwracamy się, wychodzimy z pokoju, idziemy do drugiego pokoju albo do kuchni, ok? Nie próbujemy przestawiać ciasteczek, przesuwać, przykrywać, ponieważ im bliżej się tych ciastek y, znajdujesz, to najprawdopodobniej po to ciasteczko sięgniesz. A jak już sięgniesz po jedno, to sięgniesz i po drugie. Znamy te momenty, prawda? Więc takich momentów najlepiej unikać. Idziemy do drugiego pokoju, koniec. Dobrze, druga rzecz. Sytuacja, w której, <clears throat> przepraszam, jesteśmy na przykład u siebie w mieszkaniu. Wiadomo, że dużo z nas ma rodziny, mamy, nie wiem, dzieci, rodziców, sąsiadów, <laughs> braci, siostry i ja mogę się świetnie odżywiać, ale y, mój brat lubi ciastka i te ciastka się świetnie znajdują gdzieś wszędzie, są, poniewierają się po całym mieszkaniu, więc musimy brata doprowadzić do porządku, żeby te ciastka pozbierał y, i trzymał sobie w swoim pokoju, okej? Jeżeli y, ty jesteś w takiej sytuacji, że mieszkasz sama czy sam, czy masz do dyspozycji jakiś, jakąś szafkę swoją własną, trzymamy to w miejscu zamkniętym. Do czego zmierzam? Zmierzam to, żeby nie trzymać słodkich rzeczy, czy rzeczy, które nas kuszą, trzymamy je w, gdzieś z daleka, żeby nie przechodzić koło tych ciastek i ich nie widzieć, czy co, cokolwiek, cokolwiek jest to innego, ciastka, cukierki i tak dalej, ok? Trzymamy to w miejscach zamkniętych, z daleka od siebie, żeby nie mieć tego na widoku. Kropka. Co jeszcze chciałam dodać? Jeżeli wiesz, że masz ochotę, znaczy masz skłonności powiedzmy do tego, żeby ym, często bywają te chwile, aby te ciastka jeść, a wiesz, że nie możesz jeść ciastek, czy nie powinnaś jeść ciastek. Zasada numer jeden, nie kupujemy ciastek. Dlaczego miałabyś kupywać coś, czego nie powinnaś jeść, ok? Także nie kupujemy takich rzeczy. Kolejną rzeczą, czy pomocnym rozwiązaniem, yy, które chciałabym zasugerować, jest żucie gumy. Bardzo prosty przykład, super rozwiązanie, dla wielu osób na pewno zadziała. Żujemy gumę. Z chwilą, kiedy macie ochotę na coś słodkiego, czy, czy coś do jedzenia, cokolwiek może być, sięgnijcie po gumę i, i spróbujcie, zobaczycie, czy to zadziała, ok? Yy, następna rzecz w takich momentach, chwilach słabości, jeżeli mam ochotę na coś słodkiego, yy, to jest bardzo często w takich chwilach, kiedy się znajdziecie, yy, organizm potrzebuje wody, ok? Możecie nie być yy, głodni, czy naprawdę mieć ochotę na coś słodkiego, na cukier, czy cokolwiek to może być. Yy, to bardzo często się organizm odzywa w momentach, kiedy mamy yy, brak wody. Czy na przykład, jak to się nazywa po polsku, to jest odwodnienie, czy, czy niedowodnienie, coś takiego. Także spróbujcie się napić szklankę wody, czy, czy, czy nie wiem, no, półtorej szklanki wody, może powoli, yy, i zobaczycie, co się stanie tam po pięciu czy po dziesięciu minutach. Może pomoże. Okay? Także woda, yy, picie wody też pomaga. Yy, co jeszcze mogę zasugerować? Mogę sugerować w momentach takich, że naprawdę mamy, że ciągnie do czegoś słodkiego. Yy, spróbujcie odczekać piętnaście minut, okay? Czyli co robimy w takich momentach? Już mnie trzęsie, mam ochotę na coś słodkiego, na to ciastko, po nim mam ochotę sięgnąć. Yy, co robię? Mówię sama sobie, że poczekam piętnaście minut i zobaczymy, co się stanie po tych piętnastu minutach, ok? Bardzo często yy, przetrzymacie ten moment i po piętnastu minutach nie ma się ochoty na to ciastko już więcej, po prostu, o kurczę, co ja myślałam, przecież w ogóle nie mam ochoty na nic słodkiego w tym momencie. Także trzeba ten moment odczekać i zobaczycie, co się stanie, okej? Także to jest taka, taka moja sugestia. Yy, czasami po prostu się o tym zapomnę w ogóle i opamiętam się dwie godziny później, że o kurczę, miałam mieć to ciastko, <laughs> którego w ogóle nigdy nie miałam, bo zapomniałam o tym ciastku. Yy, także odczekajcie pięć, dziesięć, piętnaście minut, sugeruję piętnaście minut, yy, jakąś tam chwilkę, okej? Yy, co jeszcze? To jest w sumie takie... Yy, co nawiązuje do poprzedniej rzeczy, którą powiedziałam o odczekaniu piętnastu minutów, piętnastu minut. Spróbujcie znaleźć sobie coś do roboty, coś takiego zupełnie innego, co może, można się przestawić, aby, aby przestawić mózg, żeby się skupić na czymś innym. Na przykład może to być jakaś krzyżówka, czy jakaś gra, czy no nie wiem, pomyślcie o czymś, coś, co Was może bardziej zainteresuje, ale wymaga dosyć takiego skupienia, okej?
To bardzo często pomaga. Druga rzecz, jeżeli takie y, mózgowe rzeczy nie pomagają, to spróbujcie zrobić coś takiego fizycznego, czyli na przykład, no nie wiem, może umyć zlew, <laughs> czy posprzątać sobie gdzieś w szafie, czy, czy zrobić pranie, cokolwiek, coś, co, co, y, coś takiego bardziej fizycznego, o czym możecie zapomnieć. Jeżeli to nie zadziała, to trzeba się wynieść z domu, trzeba wyjść na chwilę. Bardzo sugeruję, aby wyjść na spacer, ponieważ spacer jest bardzo orzeźwiający i najprawdopodobniej zapomniecie o tym, no, o tym, że mieliście ochotę na coś słodkiego na przykład w tym momencie. No i oczywiście spacer, spacer jest bardzo, bardzo zdrowy i dobrze nam, na dobrze Wam wszystkim wyjdzie. Yy, słuchajcie, kochani, to są moje sugestie, kilka. Yy, może Wam pomogą, może nie. Mam nadzieję, że Wam pomogą w jakimś tam stopniu. Przynajmniej jedna rzecz, która, yy, która będzie Wam pomocna. Coś tam się powinno znaleźć z tej, z tej listy, ok? Także jeżeli spróbuje, próbujecie y, gubić wagę, czy no nie wiem, czy popracować nad, nad swoją sylwetką w jakiś tam sposób, y, ograniczyć pewne rzeczy, cokolwiek to jest, macie jakiś tam cel, życzę Wam wszystkim powodzenia, abyście dotarli do tego celu i wszyscy super wyglądali. Wszystkim życzę jeszcze raz powodzenia i do usłyszenia. Cześć!